Siemanko kochani, patrzcie, to jest krótki, nieplanowany wypad. Mamy 2 godzinki. Krzysiu Wejherowskie Wykopki już tu wcześniej z Darkiem tuptał, a ja po prostu tylko dotarłem. Także chyba odbędzie się gra o tron. Kto zostanie królem PRL-u? <laughs> Zobaczymy co. O, już się na mnie wypiął, także <laughs> chyba nie odpuści. Dobra, zaczynamy tuptanie. Oto wygrałem konkurs na pierwszą monetkę. I jak było powiedziane, jaką? Dwójka z PRL-u. <laughs> Król PRL-u. Zobaczcie kochani, co mi wyskoczyło. Kurde, i nie mogę wpaść na to. To jest amelinium, ale Unitra miała trochę inny znak. Nie wiem, co to kurde jest. Jak ktoś będzie wiedział, no.
O, jaka kaszubska swastyka.
O, może być, faktycznie. I takie pozostałości. Żeby zgasić mój zapęd chyba na wykopki. <laughs> No proszę, jak bawimy się w króla PRL-u. Sprawdźmy, czy jest ważność. Nie, ale nabita jeszcze. No, nie, pusta. <laughs> A ja trafiłem takie coś na oko i to jest duży guziolek chyba. Ale jaki ogromny. Ale jest lapsior. Ale petarda. Ha, ha! Ale czad. Patrzcie, jak się odcisnął. Kurde, uszko ma wgniecione, ale jest super. Super guziol. Patrzcie, taka plomba wyszła. Warszawa. Kurde, tych plomb tu wychodzi, przed chwilą Łódź miałem. SW, SK. Zieleń. I w tym chodzimy sobie, tuptamy. Ale to takie akurat mówię, 2 godzinki są, to można wyskoczyć, coś na szybko się dotlenić. I w błotku jeszcze coś wyciągnąłem. Ech, co to? Dycha. O. Dycha z cesarstwa. A już taki ogryzek, ale jest, nie tylko PRL. <laughs> I takie ładne jakieś wieczko od jakiegoś puzderka mi wyskoczyło. No fajne. Taka ciekawostka, nie? Żaden to tam fant nie jest, ale no bajer taki. No, trzeba będzie sprawdzić, co to jest. No, pokrętełko od lampy naftowej się trafiło. Takie. A tam Krzysiu z wampryszczem, ale on dzisiaj jest Karino, bo on mówi, on koń kuleje normalnie, nogi go bolą. <laughs> Krzychu, ja powiedziałem, że ty Karino <laughs> jesteś dzisiaj. Koń kuleje. O, ale te kolory są ładne. Czerwień wam pryszcza, zieleń trawki. O, i Krzysiu uśmiechnięty. <laughs>
Nie mogę jakiś śmiecia namierzyć, nie wiem co to.
Nie? Włącz geoportal, <laughs> kurde. O, jakie kolejne. PRL-owskie pewnie, no bo to jest amelinium. A tak jakby dziesiątka była. Jakiś numerek może. <laughs> Gdzie on tu się schował? Tu on jest. Drugi dzisiaj. O! No kurde, jak może być niefajne, jak jest petarda już. Ja pitole, czekajcie. No i co? Jest petarda czy nie ma petardy? Musi być petarda.
Jest, jest.
Musi. Kurde no. Piękny guziolek. Ściga się ze mną, chce zostać królem jednak. <laughs> PRL-u. <laughs> Nie chcę dać wygrać. Nawet nie będę się, Krzychu, z tobą sprzeczał. Zostań sobie królem.
Nawet w tym możemy pograć. O.
O! <laughs> Tym razem Poznań mi wpada. Łódź, Warszawa, Poznań. I taka mała fizderka się trafiła.
Mogę takie wykluczenie tutaj na
49. No dobra. Jest mistrzostwo. Kończę jednym groszem z PRL-u. Chyba zostaję królem.
jakiś motor.
No i takie tam śmieciuchy z tych naszych dwóch godzinek. To nie wiem, co to jest. Jak będziecie wiedzieć, to napiszcie. I tego, i to to, i to tamto. Co to jest, bo nie możemy tu z Krzychem wykminić. No, jakieś plombki. No i dwa guziole dzisiaj, no petardy. Kurde, pomimo PRL-u, ale guziki zrobiły robotę.
No.
Ten ładny marynarski, no a ten to jest taki, kurde, lapsior napompowany. Coś tam widać, jakieś sygnowania, ale no jest mistrz.
I fajnie.
No z taką palmą, korona, no jest petarda. No dobra, kochani, my się zawijamy z Krzychem już na chatę. Było co było, widzieliście, fajnie. Co, remis czy jak?
Nie, na razie wygrywasz, nie?
Nie? Aha, no patrz jaki kurde uprzejmy.
Teraz ja będę musiał.
Dobra, żółwol, kurde. Dobra, następnym razem ty wygrywasz.
No. Tak. Podrzucę sobie całą garść. <laughs>
<laughs> Także kochani, pamiętajcie, jak się podobało.
No.
Czarny kciuk, a ten? Też czarny, a dwa czarne kciuki.
Trzymajcie.
Zostawcie subskrypcję. Do następnego, w gardle mi zaschło. Idziemy grać badmintona. <laughs> Nara. <laughs>